Jesteśmy na półmetku naszej podróży do Włoch. Jest sobota, mamy wolne, dlatego postanowiliśmy trochę zmienić lokalizację.
Zaczęliśmy podróż z Katoliki do Tronchetto i właśnie tym oto tramwajem wodnym dostajemy się bezpośrednio do Placu Świętego Marka, a więcej szczegółów potem.
Keto.
Co słychać w tym urządzeniu?
Pani przewodnik opowiada nam, jak żyli więźniowie. Najbardziej utkwiła mi ta, że więźniowie zamiast wody dostawali wino do picia.
To, to było najciekawsze?
Tak. <laughs> Nie, najbardziej utkwiło mi.
Właśnie dotarliśmy do Placu Świętego Marka. Jest to najstarsza część tego miasta.
Jego historia zaczęła się w dziewiątym wieku.
A pierwszą budowlą była Bazylika, Bazylika Świętego Marka. Chodźcie zobaczyć sami, jak to wygląda.
Co kupujecie?
Pocztóweczki i magnesiki.
Bierzemy cały komplet.
Ym, magnesiki.
Magnesik i maskę.
To jest chyba taki jak nasz chrust taki. Yy, I to jest no, taki chruścik i jest nadziany kremem pistacjowym.
A jak smakuje?
Dobrze. Mhm.
To samo co Karolina, tylko waniliowe.
Gdzie jesteśmy? Aktualnie jesteśmy w miejscu dosyć znanym z amerykańskiego Hollywoodu, a konkretnie z filmu Spider-Man Daleko od domu.
Nasza wycieczka po Wenecji dobiega końca, pogoda nam dopisała, za nami stoi już łódź, którą popłyniemy do portu.
A jutro mamy niedzielę, rano będziemy zmierzać do kościoła na procesję święcenia palm, a po południu będziemy mieli zajęcia.